Hej, cześć, siema, witam was dzisiaj odcinek z Radawy. Razem ze mną jest gość specjalny.
Hej.
Hej, Piotrek.
Zwaliłem.
A mamy tutaj.
Saszetki piłkarzy, figurek. Dzisiaj razem z Piotrkiem otwieramy. Piotrek będzie szukał figurek Polski, no bo on najwięcej tam zna piłkarzy z Polski oczywiście. A ja tam sobie poszukam, wybrałem sobie figurki ze Szwajcarii.
Dobra, Mateusz, tutaj, tu będziemy
No i zacznę ja, aby pokazać, jak to.
<clears throat> Moje są cieputkowe.
otwierać.
No dobra.
I mamy Coleman,
Tak jest, połóż go, bo nie będą stać. To układamy.
czyli Irlandia. Teraz Piotrek.
Tak jest.
Ci masz.
Co tam mamy?
Otwierać nie umiem. Coś sila to saszetka.
To już wyjdzie.
Dobra, wyjdzie.
I mamy
Uwaga, uwaga.
Czech.
<clears throat> Czecha.
Petr Czech. No kładź ładnie koło niego, Oru. Petr Czech. Już mamy dwie figury.
Myślałem, że Czech.
I tu mamy Sigurdsson.
I Islandia.
Tak jest, położyć ładnie. Sigurdsson.
Sigurdsson.
A ja mam Hiszpanię. Otwierać mi tą Hiszpanię.
Ja otwieram.
<laughs>
To jest Hiszpanii? Nie wiem, kto jest.
Wujek jest chyba z Hiszpanii.
I Czech.
<clears throat> Znowu Czech.
Petr Czech. To już mamy Czechów.
Teraz Piotrek. A nie, bo Piotrek teraz tacie otworzył.
Trzech, bo jeden na półce stoi.
To teraz Mateusz mi otworzy, ja otworzę Mateuszowi. Proszę, Polak.
Olo bodzi, co za pokractwo.
O nie, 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 nie.
<laughs>
No na tych szwach rozpoczyny.
Oje.
Dawaj, ja jakoś otworzyłem, a ty nie. Co ty, baba jesteś?
Coleman. O.
Tak jest.
Hej, powtórka.
No to do powtórek.
Piotr.
Teraz Piotrek. Nie, teraz czekaj, moment. Teraz moja kolej.
Teraz ja. Ja otwieram dla Mateusza teraz, bo Mateusz nie był.
Dobra, otwieramy.
A nie, bo tata nie otwierał.
Kto trafi? Piotruś, otwieraj. Kto trafi? Nieważne kto trafi, ważne, że trafi w czyjąś drużynę.
Wow.
O, następny rozwalił figurę.
Rozwaliłem.
Sigurdsson, ale leci.
<laughs> Kolejny.
A nie, myślałem, że wyszedł Sigurdsson.
No i znowu Czech.
Co mamy?
Proszę, Czech.
Olo bodzi, ile Czechów.
Znowu do powtórek.
To coś tu jest ustawiane, nie?
Tu jeszcze.
No a teraz ty.
No otwieraj.
Pewnie znowu będzie jakaś powtórka.
Ja mam Hiszpanię.
I znowu Czech.
<laughs> Wiedziałem! To jest jakaś...
Olobodzi, zatrzęsienie.
To jest sezon wakacyjny, więc sezon Czechów.
Ten Czech już jest zgięty trochę taki.
No dobra, połóż, dawaj.
Dobra, teraz zgaduję Czech będzie. To ja mogę wziąć Czechy.
To jest Battle Creed normalnie.
Ale to trochę tu...
Ci, którzy znają CS-a, wiedzą, o co chodzi.
No dawać następny.
To nie ja teraz.
Mogłem ja otworzyć.
I...
I Coleman!
<laughs> Nie, to jest sezon po prostu zamiast wakacyjny, to jest sezon powtórek.
Olobodzi, no kładź. 24 drużyny, a tu na razie z trzech tylko.
Teraz ja otworzę. No.
Dawaj!
Jest, udało się, dobrze.
Dobra. Dało się.
No traf, traf.
Łapka w górę za to, że otworzyłem paczkę.
Tak jest, będziesz miał za...
Saszetkę. Jej!
O!
Szwajcaria! Wiedziałem, że się trafi w końcu.
Jej! Dobrze, gdzie ja kładę?
Co to mamy? Inler, Szwajcaria jest.
Nareszcie wygrywam. Na razie ma.
Czwarta drużyna.
Może się uda jakaś Polska.
Kto wygra, ten ma o 10 zł więcej do kieszonkowego.
Tak.
Tak jest.
Ale ja nie dostaję kieszonkowego, bo ja nie chcę to. Po co mi?
O!
Bo ja nie chcę kieszonkowego, to po co mi?
Zginął gość jakiś.
O!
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 Jej!
Kana, Albana, Albania.
Dobrze.
Pokaż.
Albania? Gang Albanii.
A weź rękę, bo nie widać gościa.
Normalnie.
No fajnie, dobra, dawaj.
Nareszcie się coś trafia.
Teraz ja otwieram.
Wreszcie parę nowych. Tak jest, otwieraj.
Dobrze, teraz.
To Kany my nie mieli, Czecha my nie mieli, Kolmana my mieli, Sigurdssona my nie mieli.
I ten kana jest prościutki, jak nie wiem.
Najlepszy jest Petr Czech.
Ten Czech też jest prościuszki, jak nie wiem, a nie, to nie jest.
Wow.
Ale ten już jest prościuszki.
No dobra.
Ja ci rozwalę twarz.
I pierwszy Inler prosty. Tak.
No nie, no Piotr, ty już może nie będziesz ściągnął.
Dobra, Piotrek już się nie otwiera.
Nie no, dobra, otworzę.
Uznajmy, że Piotrek umarł.
Nie, no, on kłamie.
<laughs>
Dobra, to wy już nie otwieracie pewnie.
Nie, to Piotrek nie otwiera.
Raz, sześć.
Mój, łapka w górę za każdą powtórkę.
No dobra.
Dawaj, ciąg.
Czech pewnie.
Za powtórkę jest jedna łapka w górę.
Tu.
I jeden pieniądz.
Co tam masz?
O, myślałem.
Pokaż. Wyżej, wyżej, bo porozwalasz. Uwaga, co wyleci?
I znowu Czech pewnie. Wiedziałem, Czech, o Jezu. Czech, uwaga, uwaga, proszę, żeby to...
No nie no.
To tak. Zgaduję.
Ola bądź.
I teraz ja otwieram obydwie. Zgaduję.
Nie, ja jedna.
Tu jest Szwajcar. Zgaduję. Tu jest Szwajcar. Inler. Zobaczymy, czy zgadnę. Tu jest Szwajcar Inler. Mówię wam.
A tu jest Czech.
Ja to czuję moim umysłem.
Ja to otwieram.
Tak, tam jest Czech na 100%. Nie, tu jest Coleman.
A teraz ja otwieram mojego Czecha. Ja najlepiej otwieram Czechów.
No to Czech tam jest na 100%.
Uwaga, <laughs> zobaczymy.
Czech to jest mistrz Czechów. Czy będzie 9 Czechów? 9 to taka liczba taka.
Uwaga.
Cała drużyna, no, cała
Zobaczymy.
9.
jedenastka. Ola bądź.
Zobaczymy, czy będzie Czech i uwaga, chyba to jest Czech.
Jak będzie Czech, to się... Czech!
Czech jest!
Jest! Udało się!
Dobra.
Woo! Tylko nie wiem, czy to jest na pewno Peter.
Nie, tak, to jest na pewno nie Peter, tylko Józef Czech.
A nie Józef.
No,
Józef!
co tu mamy?
To jest Peter. To dla ciebie robię VI.
Czyli atrakcyjne to są tylko te trzy.
Józef!
Rzadkie. A te to są.
A te są to same. Ty, proszę! Jakby nie...
Pierogi ma. To jest pierożek.
Tak jest, czyli
Powiedz, że jak będzie milion łapek w górę, to wtedy spalimy te wszystkie figurki.
kto wie, ile było saszetek, a trafiliśmy tylko 5 zawodników. To są właśnie
Ci, co się jedynie trafiają pewnie z tych.
ci zawodnicy. Mati, po kolei, od lewej.
Więcej się chyba nie trafia. Jest Coleman z Irlandii. Jest Czech z Czechów.
Ale mówię od lewej strony.
Jest Inler ze Szwajcarii. Jest Kana z Albanii. Jest Sigurdsson z Islandii. Jest Czech z Czechów i Coleman z
Wolno.
Dobra,
Irlandii.
A Czechy wygrali.
no to co, kończymy.
Patrz, to jest takie...
O, ej, a mogłem wybrać Czechów?
Jak ktoś chce Czecha, to przysłać kopertę pustą, odeślemy. Dobra. Mati, żegnamy się.
Jest.
No.
Dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Narka, pa i...